Masz wrażenie, że robisz wszystko, żeby Twój kanał się rozwijał, a dalej siedzisz na kilkudziesięciu czy nawet kilkuset subskrypcjach od paru miesięcy, a nawet lat i nie wiesz, co zrobić? Może Twoja uwaga po prostu idzie w niewłaściwym kierunku i robisz niewłaściwe rzeczy. W tym nagraniu opowiem Ci o trzech rzeczach, które totalnie musisz wyeliminować ze swojego centrum zainteresowania, jeżeli chodzi o YouTube, i w zamian za to wkleimy Ci trzy rzeczy, które ten kanał rozwiną na pewno już w tym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zostań ze mną. Pierwsza rzecz, o którą na pewno się martwisz, szczególnie na początku i tak bardzo do niej przykładasz uwagę i swoją energię, jest to, że potrzebujesz na start lub w ogóle do prowadzenia kanału, żeby były lepsze efekty, turbosprzętu, a najlepiej studia nagraniowego. I nie ma nic bardziej mylnego, bo to nie to, czym nagrywasz i gdzie nagrywasz, ma wpływ na to, jakie są efekty Twoich filmów. Bo miałam takie klientki mentoringowe, które wcześniej na przykład zainwestowały w kilka filmów, w ich produkcję trzy, cztery, pięć tysięcy złotych, żeby te filmy wyprodukować, żeby ktoś im je nagrał, studio nagrań zmontował i tak dalej. I okazywało się, że te filmy miały tyle samo albo nawet mniej wyświetleń niż te, które nagrywały same telefonem w zaciszu swojego domu. Dlatego sprzęt ani studio nagrań nie sprawi, że Twoje filmy będą bardziej polecane potencjalnym widzom czy klientom. Przestań się tym martwić, masz telefon, zacznij działać na telefonie, a skup się na innych rzeczach, które są ważne, o których opowiem w tym filmie. Kolejna rzecz, i to jest tak naprawdę temat, który poruszyła jedna z moich klientek wczoraj, to jest montaż. I chodzi tutaj o montaż z fajerwerkami z jednej strony, czyli to, że chcecie, żeby od razu tam było milion przejść i w ogóle jakieś turbo rzeczy, tak, których na początku szczególnie swojej drogi nie potraficie zrobić i tak naprawdę tracicie na nie czas, zamiast zająć się rzeczami, które mają kluczowe znaczenie w polecaniu przez YouTube'a waszych filmów widzom. Ale także często macie taki po prostu bardzo krytyczny sposób patrzenia na same siebie w swoich filmach i chcecie wyciąć każde możliwe y, każdą przerwę i tak dalej. To, że w taki sposób mówimy, jest naturalne. Docelowo chcemy tego oczywiście w filmach jak najmniej, ale to na początku naprawdę nie jest Twój największy problem, bo co z tego, że nie będziesz robić przerw w nagraniu i będzie to wszystko płynnie i tak fantastycznie szło, jeżeli Twoje filmy nie trafią do widzów i obejrzy je pięć osób. Tak więc to też wyrzucamy z Twojej głowy, bo nauka montażu, im bardziej ten montaż jest skomplikowany, im więcej w filmie grzebiesz, tym więcej na to czasu poświęcasz, a na początku tego czasu nie masz na to i może Cię to tak naprawdę zniechęcić do nagrywania filmów na YouTube. No i trzecia rzecz, którą musisz wyeliminować koniecznie, to jest próba robienia i próbowania wszystkiego naraz. Jeżeli Ty chcesz naraz robić filmy poziome, shortsy, live'y, wywiady, vlogi, wszystko naraz, to nic Ci nie wyjdzie, dlatego że Twoje dane będą tak rozrzucone w kosmos i jakby nie będziesz w stanie z nich wyciągać wniosków, że po prostu się zniechęcisz i sama nie będziesz wiedzieć, skąd się dane wyniki biorą. Skup się na jednej podstawowej formie którą są filmy poziome, bo YouTube od tych filmów poziomych, poziomych zaczynał, tak, i to jest najlepsza forma, żeby zacząć na YouTubie. To jest też najlepsza forma, żeby pokazać swoim widzom swoją wiedzę, swoją ekspertyzę, tak, i zdobyć potencjalnych klientów do Twojego biznesu, tak. I dopiero jeżeli ci widzowie mają po co przyjść na Twój kanał, tam jest content poziomy, tam jest wiedza, tam jest wartość, to wtedy innymi dodatkowymi formami contentu możesz ewentualnie sprowadzać widzów, ale nie rób tego na początku, jeżeli jeszcze Twoje filmy poziome nie spełniają Twoich oczekiwań i nie czujesz, że angażujesz swoją społeczność na tyle, żeby ktokolwiek chciał z Tobą współpracować albo chociażby komentować Twoje filmy. Co zatem robić i na jakie trzy inne rzeczy zamienić to, co przed chwilą wyeliminowaliśmy? Po pierwsze, postaw na research. Zbadaj swoją niszę i badaj ją systematycznie na bieżąco, cały czas, tak, aby wiedzieć, czego faktycznie potrzebują Twoi odbiorcy. Sprawdź topowe kanały w Twojej niszy, czy to polskie, czy zagraniczne, a najlepiej e, oba rodzaje, tak? Sprawdź, jakie filmy najlepiej idą, czego chcą odbiorcy, jakie pytania zadają, poczytaj może komentarze, tak? Wyciągnij wnioski, jakie tematy i jakie tytuły działają w Twojej niszy i wyciągnij na tej bazie wnioski, od czego Ty teraz z czystą zupełnie kartą powinnaś zacząć znowu nagrywać swoje filmy na YouTube. Ten research powinien tak naprawdę zająć większość Twojego czasu, który do tej pory poświęcałeś na nagrywanie, montowanie swoich filmów i przejmowanie się, czy jakieś włosy po prostu Ci odstają. Zajmij się tym researchem, gwarantuję Ci, że Twoje filmy będą miały dużo lepsze efekty niż dotychczas. Kolejna rzecz, którą musisz wdrożyć w swoim planie <laughs> działania na YouTube, to jest formowanie skryptów do Twoich filmów. Nie ma nic gorszego niż to, że nagrywasz bez planu, bo nagrywanie bez, bez planu powoduje to, że wtedy właśnie potrzebujesz tego montażu, który zajmuje Ci za dużo czasu. Jeżeli Ty masz skrypt w punktach, w którym wiesz, co po kolei będziesz mówić, to nawet jeżeli czasami na niego spojrzysz, tak, na swoim nagraniu, to nie będzie tego tak mocno widać, tak? Ja nie jestem totalną przeciwniczką montażu i jakby możesz sobie pozwolić na to, że robisz przerwę w danym nagraniu, tak, i później tą przerwę wycinasz, bierzesz ją na oddech, na to, żeby faktycznie zebrać myśli, ale te myśli pozwoli Ci zebrać skrypt, który pokazuje Ci krok po kroku, co Ty masz w swoim filmie mówić. Dzięki temu unikasz niepotrzebnych dygresji, które sprawiają, że ludzie niekoniecznie chcą Cię oglądać do końca. Wydłużają przede wszystkim te dygresje Twój film zbyt mocno, przez co utrzymanie uwagi odbiorców maleje i ludzie wychodzą z filmu. Skrypt będzie Cię trzymał w ryzach i jednocześnie pozwoli Ci przekazać najbardziej wartościową wiedzę krok po kroku Twoim widzom. No i przechodzimy sobie do punktu trzeciego, co musisz wdrożyć i co pomoże Ci rozwinąć kanał na pewno, i radzę Ci teraz wyciągnąć kartkę i długopis i to sobie zapisać.
Po pierwsze, jeżeli jeszcze nie korzystasz, zainstaluj sobie wtyczkę do Chroma TubeBuddy. Ta wtyczka pomaga w lepszym pisaniu tytułów, opisów, tagów, ogólnie w lepszym pozycjonowaniu filmu, sprawdzaniu także filmów konkurencji. I dzięki tej wtyczce, ale także bez niej, zadbaj właśnie o to, aby Twój tytuł miał dwadzieścia do siedemdziesięciu znaków i faktycznie zawierał frazy kluczowe, których używają Twoi widzowie, Twoi odbiorcy. Pamiętaj, aby w pierwszych dwustu znakach Twojego opisu także znalazły się frazy kluczowe, które dotyczą tego tematu, tego tytułu, który już wcześniej napisałaś, napisałeś, a reszta niech to będą informacje o tym, co ewentualnie, w jaki sposób można z Tobą robić, ewentualne linki do social mediów i tak dalej. Ja też zawsze bardzo mocno polecam, aby uzupełniać tagi do tych pięciuset znaków, które mamy dostępne. YouTube, pomimo tego, że już wielokrotnie, dwa, trzy, cztery lata temu wiele osób mówiło, że tagi nie mają totalnie znaczenia, nadal YouTube tych, tych tagów nie usunął, tak, z YouTube Studio. Dla mnie jest to informacja jako użytkownika TubeBuddy, jakie tagi, jakie frazy kluczowe najlepiej działają w moich filmach. Dzięki temu mogę takich filmów wtedy nagrywać więcej. Jeżeli nie masz tych tagów, ciężko jest uzyskać informację, na jakie frazy kluczowe, na jakim miejscu w wyszukiwarce się pokazujesz. W opisie do tego filmu znajdziesz instrukcję instalacji, ale także użytkowania TubeBuddy, dzięki której zrozumiesz, jak właśnie z tych tagów korzystać, aby wiedzieć, gdzie dany film, na jaką frazę kluczową się wyświetla. Pamiętaj też o tym, że TubeBuddy w wersji płatnej, tej niższej, czyli jakieś tam pięć dolarów miesięcznie, ma także coś takiego jak S E O Studio, które pomoże Ci zrobić właśnie te S E O dla YouTube, które połączy Ci tytuły, opisy i tagi. Bardzo mocno zachęcam do korzystania z tego narzędzia. Natomiast jeżeli już mamy ustawione te S E O, to pamiętajmy też o miniaturach, bo to, co wcześniej robiłaś, te błędy, które popełniałaś, jak je wyeliminujemy, to dla nas ważne jest, aby widzowie w ogóle klikali w nasze filmy. I na to wpływ mają właśnie te dwa czynniki, czyli to, żeby YouTube pokazywał w ogóle Twoje filmy, po to robimy te S E O, po to robimy tytuły, opisy i tagi, żeby one zawierały frazy kluczowe, tak? Ale jak już się nasz film wyświetla, to widzowie widzą nie tylko tytuł, ale widzą przede wszystkim miniaturę Twojego filmu. Miniatura Twojego filmu na YouTubie zazwyczaj będzie w cudzysłowie brzydka. Ja zawsze mówię, że faktycznie miniatury na YouTubie w porównaniu z grafikami w innych social mediach, szczególnie w porównaniu do Instagrama, są po prostu brzydkie, tak? Bo one nie mają być ładne i pełne kwiatuszków, one mają przyciągać uwagę, one mają być kontrastowe w porównaniu z miniaturami konkurencji, mają sprawiać, że ktoś z ciekawości, z jakichś emocji, które wzbudzi ta miniatura, kliknie w tą daną miniaturę. Pomoże w tym robienie takich zabiegów na miniaturach jak Twoje zdjęcie, na którym pokazujesz swoje emocje, ale także umieszczenie na nich krótkiego, dużego, wyraźnego hasła, które nie jest powtórzeniem tytułu, ale Budzi znowu kolejne emocje, sprawia, że ja nie mogę wytrzymać, żeby kliknąć miniaturę. I dzięki temu zdobywasz wyświetlenia do filmów, w których mówisz konkretnie, bo wcześniej napisałaś dobry skrypt i zrobiłaś świetny research Twojej niszy. A jeżeli chcesz jeszcze lepiej rozwijać swój kanał w najbliższym czasie, to przypominam Ci, że zbliża się grudzień, a może już jest grudzień, kiedy to oglądasz. I grudzień to jest bardzo popularny moment na tak zwany vlogmas, czyli nagrywanie większej ilości filmów od pierwszego do dwudziestego czwartego grudnia. Ja jak co roku planuję w ten vlogmas wejść i prawdopodobnie w tym roku postawię na codzienne live'y, szczególnie dla mojej społeczności w grupie na Facebooku, ale także tutaj na YouTube. Więc jeżeli będziesz mieć ochotę, to zachęcam Cię do tego, aby śledzić na bieżąco ten vlogmas, dołączyć do niego i próbować tych wszystkich wskazówek, którymi będę się dzieliła w ramach tego vlogmasu, aby ten Twój kanał w dwa tysiące dwudziesty piąty rok wszedł już na pełnej, totalnie rozgrzany, z fajną społecznością i z dużą ilością wyświetleń. A jeżeli totalnie dopiero zaczynasz albo masz tam kilkanaście subskrybentów i chcesz zdobyć pierwszą setkę, to pomoże Ci w tym nie tylko vlogmas, nie tylko wdrożenie dzisiejszych wskazówek z tego filmu, ale także zobaczenie ostatniego filmu na kanale o tym, jak zdobyć pierwszych stu subskrybentów na YouTube. Zobacz ten film teraz na ekranie końcowym. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!